Rozmowa poranka.
Profesor Maciej Münnich z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, specjalista do spraw Bliskiego Wschodu przy telefonie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, jaką obecnie mamy sytuację na Bliskim Wschodzie? Bo te doniesienia są dość sprzeczne. To faktycznie zanosi się na rozejm między Izraelem a Iranem, jak to stwierdził Donald Trump, dlatego że Iran to raczej zaprzecza.
No, powiedzmy, że na razie mamy oficjalne deklaracje trzech stron konfliktu, czyli Izraela, Iranu i Stanów Zjednoczonych, potwierdzające fakt zawarcia tego rozejmu. I zobaczymy, na ile on będzie przestrzegany. Miejmy nadzieję, że rzeczywiście od 6 rano, tak, bo o tej godzinie miał wejść w życie, znaczy naszego czasu miał wejść w życie rozejm, że on nie zostanie złamany przez żadne ataki. To byłby najlepszy scenariusz oczywiście dla całego Bliskiego Wschodu. No, wydaje się, że raczej strony będą chciały utrzymać ten rozejm, ponieważ kontynuowanie wojny w tej chwili nie jest w interesie nikogo. To znaczy Izrael cierpi na pewien brak już, szczególnie jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą rakiet i wie, że kolejne ataki irańskie, nawet jeśli słabsze niż poprzednie, mogą przełamywać jego obronę, co będzie niekorzystne oczywiście. Iran wie, że tak naprawdę realnie tą wojnę przegrał, bo nie jest w stanie obronić się przed atakami izraelskimi, o amerykańskich nie wspominając, a Stanom Zjednoczonym nie zależy na wojnie, choćby ze względu na podnoszenie cen ropy, inflację, już nie mówiąc o jakby całym szerszym kontekście, więc miejmy nadzieję, że na razie będziemy mieli rozejm.
No, czyli pana zdaniem rzeczywiście jest szansa na coś trwalszego, jeśli chodzi o ewentualny pokój, no tylko że tak, cele obu stron raczej nie znikają, bo Izrael chciałby zmiany reżimu w Iranie. Iran uznaje Izrael za największego wroga, którego trzeba zniszczyć, więc jeśli to będzie rozejm, no to w takich warunkach dość kruchych.
Znaczy tak naprawdę niewiele się zmieniło, poza tym, że zapewne program atomowy Iranu został cofnięty o jakiś czas. Nie wiemy ile, bo nie wiemy, jakie są tak naprawdę zniszczenia. I no, Iran został militarnie upokorzony, to trzeba powiedzieć, to widać wyraźnie i dla państw bliskowschodnich to jest też sygnał, że Iran nie jest na tyle silny, jak zapowiadał. Ale z drugiej strony Izrael też nie okazał się tak w pełni odporny, jak mówiono. Ta żelazna kopuła jednak aż taka żelazna nie była.
Przy czym pewnie takie prawdziwe relacje o stratach, szczególnie na terenie na przykład baz wojskowych izraelskich, dopiero będą wypływać, ponieważ Izrael bardzo szczelnie cenzurował wszelkie tego typu informacje. To, co wypływało, to ataki na miasta, tak? Tam, gdzie po prostu cywile mogli filmować i coś pokazać. Natomiast to, co było w bazach wojskowych, praktycznie żadnego filmu nie widziałem. I tak jak i po poprzedniej, jeśli tak można brzydko powiedzieć, rundzie ataków w zeszłym roku, to dopiero po dłuższym czasie informacje się pokazywały, że jednak Iran był w stanie osiągnąć cele i może nie były to wielkie straty, ale jednak te rakiety irańskie dolatywały nad bazy izraelskie.
No właśnie, czy mimo to, że Iran faktycznie jakieś cele osiągnął, to premier Netanyahu to jest wygrany tej krótkiej wojny? Wygrany może też dlatego, że zdołał przekonać Amerykanów, żeby się w to włączyli, chociaż na chwilę.
To znaczy militarnie oczywiście Izrael jest zwycięski, bo zadał dużo cięższe straty przeciwnikowi. Natomiast politycznie wydaje się, że tutaj jest remis. To znaczy władze w Iranie nie upadły, czyli plan maksimum ze strony Izraela i Stanów Zjednoczonych nie został zrealizowany. Zrealizowano tylko plan minimum, czyli ograniczenie potencjału do produkcji broni atomowej. Na to obie wszystkie strony oczywiście ogłoszą zwycięstwo, tak? To jest jasne. Izrael powie, pokonaliśmy Iran, Iran powie, do nas należało ostatnie słowo, to my uderzyliśmy ostatni rakietami, prawda, więc my wygraliśmy, a Stany Zjednoczone powiedzą, no my wygraliśmy, bo zbombardowaliśmy świetnie i nikt nam nic nie zrobił bez strat własnych. Natomiast tak naprawdę kluczowe będzie, o ile do niego w ogóle dojdzie, porozumienie amerykańsko-irańskie, czyli na jakich ono warunkach będzie, czyli czy Iranowi uda się teraz za cenę zrzeczenia się programu atomowego, przynajmniej oficjalnie, co dla Iranu będzie proste, bo przecież oficjalnie nigdy go nie dążył do konstrukcji bomby atomowej. Za tą cenę uzyskać zdjęcie sankcji i wreszcie ruszyć trochę rozwój gospodarczy, co spowoduje zmniejszenie napięć wewnętrznych i utrzymanie się obecnej władzy. I to będzie bez wątpienia sukces władz irańskich, jeśli tak się stanie. Albo druga wersja, to znaczy te rozmowy będą się ślimaczyć, przeciągać, sankcje będą w dalszym ciągu pozostawać i gospodarka irańska będzie w dalszym ciągu tak jak jest słaba, co będzie powodować niepokoje wewnętrzne i taką stopniową erozję władzy. No i to będzie oczywiście dla władz irańskich niekorzystne, natomiast czy to doprowadzi do ich upadku? No to już jest jakby kolejne pytanie. Więc na razie czekamy.
No ale właśnie, rozumiem, że na dziś ten reżim trzyma się dobrze.
<laughs>
Mimo amerykańskich ataków, mimo ostrzału ze strony Izraela, raczej tutaj nie ma żadnych zmian.
Dziś on ogłosi zwycięstwo, nawet nie tylko, że trzyma się dobrze. Natomiast to będzie tylko deklaratywne zwycięstwo, a na zmianę władzy w tej chwili w Iranie na pewno nie ma miejsca i mrzonki ze strony syna obalonego szacha są właśnie mrzonkami, tak? Natomiast wszyscy w Iranie będą czekali, co się stanie z rozmowami amerykańskimi. No i ewentualnie, jeszcze jest, trzeba pamiętać, że najwyższy przywódca, czyli Ali Khamenei, ma 86 lat i od dawna krążą pogłoski o jego złym stanie zdrowia. Charakterystyczne jest, że na przykład informację o rozejmie ogłaszał Abbas Araghchi, czyli minister spraw zagranicznych, a nie najwyższy przywódca. Więc i przez cały ten konflikt tak naprawdę Khamenei zniknął, tak? Nie wypowiadał się, gdzieś był schowany, więc pytanie, mówiąc wprost, jaki jest stan jego zdrowia fizycznego i psychicznego i czy nie dojdzie do zmiany władzy w Iranie, ale na zasadzie naturalnej zmiany pokoleniowej, a nie wymuszonej zmiany przez jakieś zamieszki czy rewolty. To też trzeba brać pod uwagę.
Na koniec jeszcze chciałem zapytać o słynną cieśninę Ormuz, bodaj najpopularniejszą w ostatnich dniach cieśninę na świecie, na pewno najważniejszą dla światowej gospodarki. Czy Iran teraz, negocjując coś ze Stanami Zjednoczonymi, może tym grać w jakiś sposób? Powie, uwaga, my wam to zamkniemy, więc wy musicie z nami dobrze negocjować.
Nie, nie, to jest opcja atomowa wyłącznie na czas wojny, więc rzecz jasna teraz nie. I to przede wszystkim trzeba pamiętać, to uderzyłoby w pierwszym rzędzie w państwa arabskie na Półwyspie, więc nie ma mowy o tego typu sytuacji. Przedmiotem negocjacji będzie program atomowy Iranu i sankcje Stanów Zjednoczonych, czy szerzej Zachodu. To jest ten główny klucz. Zobaczymy, na ile teraz Izrael będzie starał się przeszkadzać w tych rozmowach, bo to Izrael, premier Netanyahu nigdy nie ukrywał, że to jest jego cel, znaczy nie dopuścić do porozumienia z Iranem.
Ale amerykański udział, jak rozumiem, taki militarny, na tym się kończy w tym konflikcie.
Tak naprawdę tak, tu trzeba powiedzieć, że obie strony pomimo tej wymiany ciosów zachowały się względnie spokojnie, to znaczy Stany Zjednoczone uderzyły raz i ogłosiły, że więcej nie będą. Iran odpowiedział raz, przy czym wcześniej Katar ostrzegł, czyli tak naprawdę było wiadomo, że ostrzega Amerykanów, więc wiadomo było, że tych strat po stronie amerykańskiej nie będzie. Obie strony wyszły z twarzą z tego konfliktu.
No, jakby raczej nie będzie ciągu dalszego militarnego tego konfliktu, jeśli chodzi o Iran i Stany Zjednoczone. Jeśli chodzi o Izrael, nie zdziwię się, jeśli za jakiś czas znowu jakieś krótkotrwałe ostrzały mogą nastąpić, szczególnie gdyby negocjacje amerykańsko-irańskie zmierzały do pomyślnego finału. To wtedy Izrael będzie mógł w militarny sposób próbować je storpedować. Ale pytanie, czy Amerykanie wtedy aż tak będą chętni i mówiąc wprost, czy na to pozwolą, albo czy odniosą wtedy skutek tego typu zabiegi, to zobaczymy.
Pan profesor Maciej Münnich, Katolicki Uniwersytet Lubelski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Radio eM 107,6 FM.